W tym materiale zaprezentuję Wam działanie kolejnego odkurzacza myjącego od największego chińskiego producenta. Poznajcie Tineco Switch S6 Stretch. To model, który posprząta każdy skrawek Waszej podłogi. I to dosłownie. Zanim jednak przejdziemy do tego, jak ten sprzęt radzi sobie z zabrudzeniami na sucho i na mokro, zobaczmy, co znajdziemy w pudełku. A tu naprawdę sporo akcesoriów do zaprowadzenia w Waszych mieszkaniach porządku oraz harmonii. Poza myjką z pojemnikami na zabrudzenia i wodę czystą znajdziecie też bazę ładująco-czyszczącą, silnik, rączkę do sprzątania na sucho oraz rączkę do myjki, rurę, a także trzy różne końcówki do sprzątania na sucho. Nie zabrakło tu również płynu do czyszczenia marki Tineco. Teraz wystarczy wybrać, jak chcemy posprzątać przy użyciu Tineco Switch S6 Stretch na sucho, czy raczej na mokro. Sam montaż urządzenia w każdej konfiguracji jest naprawdę łatwy. W przypadku, gdy chcecie czyścić podłogę na mokro, do myjki musicie przymocować silnik oraz rączkę. Nie zapomnijcie także o pojemniku na wodę brudną i czystą. Ten drugi umieszczony został na głowicy urządzenia. Jeśli natomiast wybieracie odkurzanie na sucho, wystarczy do rączki przymocować silnik, opcjonalnie rurę oraz wybraną końcówkę, np. szczelinową lub wyposażoną w diodę LED, by w chwilę później móc zająć się walką z brudem. Sprzęt szybko zmodyfikujecie do aktualnych potrzeb dzięki silnikowi SwitchPro, który wystarczy przepiąć z myjki do rączki, modyfikując też wykorzystywane akcesoria. Prawda, że proste? Do posprzątania każdego skrawka Waszej podłogi pomocna okazać może się konstrukcja 180 stopni Lay-Flat, która umożliwia położenie włączonego odkurzacza na ziemi, aby dostać się nim w niedostępne na co dzień miejsca, np. pod fotele, kanapy czy komody. Samo sprzątanie okaże się jeszcze łatwiejsze dzięki konstrukcji głowicy umożliwiającej czyszczenie powierzchni przy krawędziach zarówno z lewej, jak i prawej strony. To zasługa specjalnie wyprofilowanych w cień z obu stron wałka. Wśród przydatnych usprawnień wskazać należy również technologię MHCBS, dzięki której do wałka z prędkością 450 obrotów na minutę dostarczana jest nieustannie czysta woda, a ulepszony zbierak skuteczniej separuje brud. Z kolei technologia Zero Tangle w przypadku końcówki do odkurzacza pionowego i DualBlock Anti-Tangle, jeśli chodzi o myjkę, uniemożliwia odkurzanym włosom lub sierści zaplątywanie się wokół wałka. Odkurzacz ten może pochwalić się również wysoką mocą ssania równą 18 kPa. To więc świetna opcja dla przeciwników kurzu i pyłu, ponieważ dzięki technologii Pure Cyclone powietrze jest filtrowane aż na 5 etapach. A po odkurzaniu można całe urządzenie rozłożyć i schować w szufladzie albo umieścić w bazie, gdzie zostanie naładowane i wysprzątane bez użycia naszych rąk. Ładowanie urządzenia do następnego sprzątania rozpocznie się po umieszczeniu myjki w bazie. W pełni naładowany akumulator pozwoli na korzystanie z urządzenia myjącego przez 40 minut lub 70 minut w trybie odkurzacza pionowego. Jeśli chcecie, możecie też nacisnąć przycisk kropelki umieszczony na rączce, inicjując proces samoczyszczenia się myjki podłogowej. System Flash Dry jest bardzo efektywny, ponieważ Tineco Switch S6 Stretch do procesu samoczyszczenia wykorzystuje gorącą wodę o temperaturze aż 85 stopni. W ciągu 2 minut trwa oczyszczanie odkurzacza oraz wałka szczotki podgrzaną wodą i usuwanie brudnej wody, a przez następne 5 minut trwa suszenie wnętrza urządzenia, aby nie został się w nim żaden brud ani nieprzyjemny zapach. I to tyle o urządzeniu w teorii, a teraz czas na praktyczny test białej chusteczki.
Czyszczona na mokro powierzchnia niemal błyskawicznie po jej umyciu jest sucha, co udowodni Wam ta oto chusteczka. W przeciwieństwie do standardowych mopów i wielu produktów konkurencyjnych, woda przez Switch S6 Stretch nie jest rozcierana, a prawdopodobieństwo nieprzyjemnego wejścia na mokrą podłogę suchą skarpetką jest praktycznie zerowe. A teraz zobaczcie, jak Tineco Switch S6 Stretch poradzi sobie z typowymi zabrudzeniami, które mogą przytrafić się nam w kuchni.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind,
To wszystko, co chciałem powiedzieć Wam o Tineco Switch S6 Stretch, a o innych urządzeniach marki Tineco możecie posłuchać w innych materiałach na tym kanale. Wszystkiego czystego, cześć!